Trwa pierwszy rawicki turniej mistrzów siatkówki o Puchar Tygodnika Życie Rawicza. Mamy dwanaście zespołów, które rywalizują między sobą. Są to zespoły młodzieżowe, samorządowców, ciutkę starszych osób, a także mamy Stowarzyszenie Aktywnych Kobiet z Łaszczyna. No i co? W turnieju bierze udział ponad stu dwudziestu zawodników. Zwycięska ekipa otrzyma puchar od organizatorów wraz z małą niespodzianką. Są też nagrody, talony ufundowane przez Pizza Club. Rozgrywka jest zacięta, bo mecze są bardzo ostre. No mam nadzieję, że impreza wypali. Jest to pierwsza tego typu impreza, natomiast jak jeżeli ona wypali, ja wiem, słyszę już od uczestników imprezy, że bardzo fajny pomysł na to zorganizowanie. Na pewno będziemy powtarzać w przyszłym roku. Od niedzieli rana na ulicach gmin Rawicz i Pakosław będzie kwestować stu osiemdziesięciu wolontariuszy uzbrojonych w takie identyfikatory imienne ze zdjęciami. Tak więc uzbrojeni będą wolontariusze również w puszki oraz także w czerwone charakterystyczne serduszka. Kwesta będzie odbywać się od godziny ósmej rano do godziny dwudziestej wieczór. Tak więc jeżeli będziecie widzieć takie osoby, wrzućcie im grosik, uśmiechnijcie się do nich i na pewno będzie wszystko fajnie się działo. A ja zapraszam na dwudziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.